Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób rozwiązać zadanie dwudzieste siódme, które pojawiło się na maturze w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jego polecenie brzmi następująco. Rozwiąż nierówność trzy x kwadrat minus szesnaście x plus szesnaście większe od zera. W jaki sposób rozwiązujemy taką nierówność? Na początek spróbujmy może rozwiązać równanie trzy x kwadrat minus szesnaście x plus szesnaście równe zero. Znajdźmy więc, e, miejsca zerowe tego równania. W jaki sposób? E, jest to równanie kwadratowe, tak więc najprościej będzie wyliczyć deltę. Delta, przypomnę wzór, to b kwadrat minus cztery a c. E, w naszym przypadku a wynosi trzy, b wynosi minus szesnaście i c wynosi szesnaście. Tak więc z łatwością możemy wyliczyć deltę. B kwadrat, czyli minus szesnaście do kwadratu, minus cztery razy a, czyli razy trzy i razy c, czyli razy szesnaście. To się równa. Minus szesnaście do kwadratu to dwieście pięćdziesiąt sześć. Mm, minus cztery razy trzy to minus dwanaście, razy szesnaście to minus sto dziewięćdziesiąt dwa. dwieście pięćdziesiąt sześć minus sto dziewięćdziesiąt dwa daje nam sześćdziesiąt cztery. Mm, możemy teraz policzyć dwa miejsca zerowe, ponieważ delta jest większa od zera, wiemy, że są dwa miejsca zerowe. Przypomnę wzór. X jeden to jest minus b minus pierwiastek z delta przez dwa a i x dwa minus b, tutaj zmienia się tylko znak, plus pierwiastek z delta przez dwa a. Tak więc wyliczam. X jeden równa się minus b, u nas to jest minus, b wynosi minus szesnaście, czyli minus minus szesnaście, minus. O, wypiszę od razu tutaj pierwiastek z delty, to jest u nas pierwiastek z sześćdziesięciu czterech, on wynosi osiem, czyli minus pierwiastek z delty, który wynosi osiem, czyli minus osiem przez dwa a, czyli dwa razy a, które wynosi trzy. Minus minus szesnaście to plus szesnaście, minus osiem przez dwa razy trzy, czyli przez sześć. Minus szesnaście minus osiem daje nam osiem przez sześć. Możemy teraz skrócić przez dwa. osiem na dwa to cztery, sześć na dwa to trzy. Mamy ułamek cztery trzecie, wyciągnę całość, jest to jeden i jedna trzecia. X dwa natomiast Również minus minus szesnaście. Tutaj mamy tylko plus osiem przez dwa razy trzy. Co nam daje? szesnaście plus osiem przez sześć. szesnaście plus osiem to dwadzieścia cztery przez sześć. dwadzieścia cztery przez sześć daje nam cztery. Więc to równanie ma dwa miejsca zerowe, jeden i jedna trzecia i cztery. Są to rozwiązania tego równania. My natomiast mamy rozwiązać nierówność. Do rozwiązania nierówności będzie nam potrzebny rysunek. Zaznaczmy miejsca zerowe w kolejności rosnącej jeden i jedna trzecia i cztery. Wykresem tego, tej funkcji jest parabola, jest to funkcja kwadratowa. Ym, czy ta funkcja ma ramiona w górę, czy w dół? Co nam o tym mówi? Mówi nam o tym ten współczynnik a. Jeśli a jest dodatnie, większe od zera, to parabola ma ramiona w górę. Jeśli a jest mniejsze od zera, to parabola ma ramiona w dół. W naszym przypadku a wynosi trzy, jest większe od zera, tak więc wiemy, że funkcja będzie miała, parabola będzie miała ramiona w górę uniesione. No i zobaczmy, mamy funkcja większa od zera. Gdzie jest funkcja większa od zera? Funkcja większa od zera jest nad wykresem, tak? Czyli tutaj dokładnie te dwa fragmenty są to fragmenty funkcji większej od zera. Fragmenty funkcji nad wykresem. Odczytajmy więc przedział. Jest to fragment od minus nieskończoności do jeden i jedna trzecia oraz od czterech do plus nieskończoności. Przy czym mamy tu nierówność ostrą, dlatego mm, tutaj te kółeczka muszą być otwarte, bo y, tutaj funkcja w tych miejscach jest równa zero. U nas musi być większa od zera. E, także wykluczamy jeden i jedna trzecia i cztery. Dlatego będzie przedział nasz wyglądał następująco. X należą do przedziału od minus nieskończoności, tak jak mówiłam, do jeden i jedna trzecia. I tutaj nawias musi być otwarty. Wykluczamy tą jeden i jedna trzecia. Suma od czterech do plus nieskończoności. I to jest rozwiązanie naszej nierówności. X od minus nieskończoności do jeden i jednej trzeciej oraz od czterech do plus nieskończoności. Dziękuję bardzo, to wszystko.